Wielki wódz plemienia Pikaniny, olbrzymia panter mniejsza, jest już zmęczony po premiera Piotruś Pan. Dlatego każe opowiadać wszystko mała blada twarz.
Piotrusiu panie, czyś ty pan, czy chłopiec z krain gwiezdnych?
Ja gram mamę trójki dzieci, Misia, Jasia oraz Wendy. Jestem żoną pana Darlinga, Lisa Darling. Mój mąż George pracuje jako finansista. Jest dobrze usytuowanym angielskim mieszkańcem Londynu. No i wybieramy się na przyjęcie. Przed tym jednak powstaje awantura o lek. Tak zaczyna się przedstawienie Piotruś Pan.
Miś nie chce go zażyć, ponieważ ten lek jest bardzo niedobry w smaku i kiedy już zgadza się na to, przekonuje pana Darlinga do zażycia leku, czego on w kluczowym momencie nie robi i wszystkie dzieci są na niego złe.
Nasze dzieci mają zostać porwane przez Piotrusia Pana, mają wylecieć przez okno, o czym informuje swojego męża, on jednak to bagatelizuje. No i niestety wychodzimy na przyjęcie i zaczyna się dziać cała akcja.
Ja wchodzę w szóstej scenie do domu Darlingów szukać swojego cienia, które piraci mi odebrali. I w pewnym momencie dowiaduję się, że zapomniałem kleju. I wtedy siadam na podłodze, płaczę i wtedy Wendy przychodzi i się pyta, dlaczego płaczę. No i wtedy akcja się rozgrywa. I dowiaduje się Piotruś, co to jest pocałunek i naparstek.
Gdy dowiaduję się, dlaczego płaczę, postanawiam mu pomóc przyszyć ten cień. Wtedy dowiaduję się, gdzie mieszka, z kim i ogólnie co robią. Potem Piotruś zaproponował mi jakby, żebym z nim poleciała do niby Walencji. Na początku jakby nie chciałam, ale z czasem jakby no już tak przekonał mnie i Zapytałam się, czy mogą ze mną polecieć jeszcze bracia i gdy się dowiedziałam, że mogą, to po prostu szybko ich obudziłam i polecieliśmy wszyscy razem. <laughs> Pojechaliśmy do specjalnego takiego studia, gdzie był taki jakby karton, taki...
Green screen, tak zwany.
O no. I jakby na to się położyliśmy na brzuch i wymachywaliśmy rękoma i nogami. Potem to się wycięło i jakby powstał z tego film.
Jest lot do Niebywalencji, potem piraci są w ósmej scenie.
My na swoim wbryku wpływamy razem w ósmej scenie. Dżentelmen w każdym calu i detalu z sygnetem rodowym. Niesamowicie zmanierowany kapitan James Hack i
Podwładny kapitana Sznaps.
najbliższy zastępca, ale i przyjaciel. Cały czas polujemy na tego łotra Piotrusia, który kilkadziesiąt lat wcześniej, prawda, pozbawił mnie mojej rąsiulki. Straszna rzecz. Krokodyl posmakował mięska pana kapitana i wiadomo, strasznie mu się to spodobało. No i ze sznapsem staramy się przeżyć.
Nie do końca Sznaps podchodzi poważnie do rozkazów. Może trochę się boi kapitana.
Jak to trochę.
Bardzo się boi kapitana. Scena zaraz po tym, jak wjeżdża statek, czyli scena dziewiąta, gdy zaskakuje Haka krzycząc.
Tyle się mówi o tym kapitanie, że tak nieulękły facet jak pan, a tak bardzo boi się krokodyli.
Następnie trochę tak droczy się z kapitanem, który trochę już z czasem robi się na mnie zły.
Indian najbardziej poznaje się w 10. scenie. Scena ta nazywa się Wejście Indian. Wtedy wszyscy Indianie wchodzą na scenę, pokazują swoje tajemnicze i groźne oblicze, zarazem gestów i tańca. Ja w musicalu jestem tygrysicą z białą lilią w zębach. Jestem córką wielkiego wodza Pikaninów. Jako Indian można nas zobaczyć jeszcze na samym początku, przed zaczęciem całego musicalu, gdy wszyscy wbiegają z okrzykiem, ze groźnymi spojrzeniami i z elektryczną pochodnią, jakby chcieli kogoś po prostu utłuc, upolować.
W 11. scenie można zobaczyć, że jesteśmy zagubieni. Śpiewamy o tym, że jesteśmy zagubieni.
Zagubieni, czyli z wózków i
Wypadliśmy z wózków i Piotruś Pan przywiózł nas na wyspę niby Walencji.
niby Walencji.
Poznajemy zagubionych chłopców właśnie z tej wyspy Niebywalencji. Boją się, że Skierlince coś się stanie, strzelają w Wendy, dowiadują się później, jak ona spada na ziemię, że to jednak była Wendy. Później Piotruś nadlatuje.
Piotruś wraca z Wendy, to wtedy myślimy, że to jakiś wielki ptak, a to naprawdę była Wendy i musiałem w nią strzelić.
I ona spadła i to nie był żaden wielki ptak, tylko jakaś dziewczynka.
Ale okazuje się, że strzała trafiła w guzik, który Piotruś podarował jej w domu Darlingów i na szczęście Wendy przeżyła.
Piraci, do podziemnego domku!
My robimy hałas. No. My jesteśmy w punkcie od tego, żeby nadać tej sztuce takiego, można by było powiedzieć, pierwiastka dynamiki, lekkiego takiego plugastwa, które rzadko się w punkcie spotyka, w punkcie w baśniach. Już same nazwy, prawda, moich podwładnych, sznaps, alpaga, wermut, prawda, już sugerują, prawda, czym się zajmujemy w wolnym czasie.
Muszę panią odesłać pod eskortą na skałę rozbitka.
Mam za zadanie tygrysicę odwieźć na skałę rozbitka. Tak jak Hak mówił, gdzie przypływ sprawi, iż będzie ona bulgotać, ale Piotruś, udając głos Haka, manipuluje mną i sprawia, że Sznaps wypuszcza tygrysicę, która następnie odpływa.
Potem jest skała rozbitka, gdzie jakby poznaję tą wyspę i trochę jest szkoda, że nie pozwoliłam, żeby przeprowadzić moich braci i tłumaczę, jakie są zasady mojego wychowania.
Ja właśnie pokazuję w tej scenie, Piotruś pokazuje Wendy skałę rozbitka, że tam właśnie będą śpiewały syreny o wschodzie księżyca.
Wtedy jest tak magicznie, na skale rozbitków pada świetne światło, syreny, które pomagają jeszcze lepszy efekt zrobić. Oni tak pięknie śpiewają, zauroczeni. Po prostu jakby byli w sobie zakochani od zawsze.
Trzymaj mnie w pół.
W drugim akcie ponownie wchodzą Indianie w pierwszej scenie, to jest scena 16. Wszystko zaczyna się od monologu wodza, który dziękuje Piotrusiowi Panu za uratowanie właśnie mnie. Indianie wtedy całą radością świętują, że udało się uratować przed kapitanem Hakiem białą tygrysicę z lilią w zębach. Wszystko zaczyna się od tańca Piotrusia z białą lilią w zębach.
W czasie tego święta Indian zaczynam tego swojego takiego tańca szamańskiego, nie? Bo otóż jestem właśnie tym szamanem. No i tutaj zaczynam wywijać na lewo, prawo, tam powachlować trochę i w ogóle. No i tak później ja dosiadam się do bębna, on tam gada, ja bębnię i
Ci Indianie za to, że uratowałem tą córkę wodza Pikaninów, to oni nas uratowali właśnie z tego przypływu i po drugim akcie zaczyna się świętowanie.
Potem jest pocałunek, gdzie mówię, że minęło już dużo czasu, odkąd mnie nie ma w domu i się zaczęłam martwić, czy nie będzie chciał mnie wymienić jakby na inną matkę. Potem Piotruś powiedział, że nie i to mnie jakby trochę zadowoliło, ale się zapytałam, kim dla niego jestem i powiedział, że jakby jest moim synem.
I tak trochę mnie to zasmuciło, bo myślałam, że będzie jakiś takim moim mężem czy coś w tym stylu. W sumie najbardziej mi się podoba to, gdzie możemy usiąść sobie i jakby spędzić trochę czasu, czyli bajka Wendy, gdy opowiadam bajkę i mogę jakby trochę spędzić z nimi czasu.
Najpierw była bajka.
Bajka Wendy.
No.
No trochę byliśmy brojni w tej bajce.
I na koniec mieliśmy odlecieć z nią, ale nas złapali piraci.
To straszne żyć wśród chamstwa. Kiedy śpiewam moją finalną pieśń, nie znoszę chamstwa, bo niestety tego chamstwa, arogancji, hejtu jest wokół nas coraz bardziej i to jest właściwie takie przesłanie Piotrusia Pana, żebyśmy potrafili z tym walczyć, ewentualnie w jakiś tam sposób sobie radzić.
I na koniec tam walczyliśmy z piratami, wygraliśmy
Tami i wracaliśmy z Wendy do domu Darlingów.
i polecieliśmy do domu Darlingów.
Na początku pan Darling
Siedział w budzie, spał.
siedział w budzie.
A pani siedziała na krześle.
Pojawiamy się już ciągle pełni nadziei, prawie na finiszu przedstawienia, gdzie dzieci mają wrócić do nas. Wracają, jesteśmy przeszczęśliwi. Kara, surowa kara, którą sobie sam zadał pan Darling, żeby mieszkać w budzie i poruszać się w niej, kończy się. No i jeszcze pojawiają się oprócz naszych dzieci jeszcze inne.
Wtedy przychodzą zagubieni chłopcy, gdzie tata nie chciał na początku ich za bardzo, ale trochę jakby nakrzyczał na niego <laughs> i z czasem się zgodził.
Nasza rodzina się powiększa, zostajemy wszyscy razem, jednak Piotruś niestety odlatuje, aby wrócić po latach.
Po kilkudziesięciu latach pojawia się dorosła Wendy i spotyka Piotrusia Pana, który powraca. Jest to scena finałowa. Piotruś zabiera na wiosenne porządki, tym razem córeczkę dorosłej Wendy. Scena pocałunku, który posyła Wendy do Piotrusia Pana w przestrzeń, pozostawia w widzu taką niepewność, co wydarzy się dalej i taką nadzieję na powrót jednak Piotrusia jeszcze raz do kolejnych dzieci.
Piotrusiu, weźmiesz go?
Najtrudniejsze to było chyba podzielenie się, kto będzie gdzie, bo wiadomo, że są osoby, które odznaczają się na przykład talentem artystycznym i tu nie było problemu i wiedzieliśmy, że to będzie na przykład osoba w scenografii czy w kostiumach, ale było kilka osób, które po trochu pasowały do jakichś grup, także zrobiliśmy grupę techniczną, która pomagała po prostu pozostałym.
Scenografia okazała się dużym problemem, bo szybka zmiana scenografii, nie było czasu, to jest dosłownie kilka sekund, aby całkowicie zmienić wygląd sceny. Trudne też było zebranie wszystkich w jednym miejscu, aby próby odbywały się ze wszystkimi. I taka mobilizacja, bo jednak siedzenie w szkolnych ławkach to nie było do końca to, tam się nie czuło takiego klimatu, także tam każdy nie brał tego na poważnie i dopiero jak przyjechaliśmy tutaj, to tak ruszyło.
Wspominam taką pierwszą z zabawnych sytuacji, kiedy reżyserki wymagały, żeby aktorzy nauczyli się jednak swoich ról, bo już czas gonił. I rzeczywiście muszę przyznać, że pięknie tych ról nauczyli się uczniowie. Natomiast <laughs> problem był z dorosłymi aktorami, którzy nie nauczyli się ról i właśnie reżyserki nie wiedziały, jak delikatnie zwrócić uwagę <laughs> nauczycielom, że wypadałoby już tych ról się nauczyć. I pamiętam, że podeszły do mnie i powiedziały: pani dyrektor, czy my możemy zwrócić uwagę, żeby się nauczyli ról? A ja mówię: słuchajcie, jesteście reżyserkami, możecie wszystko. Raczej nawet powinnyście wymagać, żeby się tych ról nauczyły. I wtedy dziewczyny podeszły i zwróciły uwagę i rzeczywiście trochę pomogło. <laughs>
Było śmiesznie, wesoło.
No, trochę kłótni też było.
No trochę się kłóciliśmy, ale doszliśmy
Ale Najtrudniej było się nie rozgrać.
doszliśmy do...
No.
No na pewno bardzo miło, bardzo dobrze. Też były czasami też się nie chciało przychodzić, było bardzo dużo pracy.
A naprawdę jakby możemy powiedzieć, że warto było w to włożyć pracę.
Wspominać to będę jako jedna z lepszych rzeczy, które mnie spotkały, kiedy uczęszczałem do szkoły w Zieleniu.
Na pewno będę wspominał jako ciekawą historię, którą przeżyłem wraz z moimi znajomymi. To już ostatni rok w tej szkole i raczej nie będzie za bardzo czasu, żeby się spotkać. To będzie akurat taki miły odnośnik, żeby cofnąć się do tych lat.
Ja również będę bardzo miło wspominać wszystkie te próby, bo też jest to mój ostatni rok w tej szkole, ostatnia przygoda z musicalem, chociaż nic nie wiadomo w życiu. Próby będę wspominać bardzo mile, było dosyć śmiesznie, były też smutne rzeczy, ale było wiele radosnych, wiele zabawnych rzeczy, które na pewno zapamiętam i będzie dobrze.
W normalnej szkole takiego czegoś by raczej nigdy nie było, a to jest zabawa, nowe doświadczenie, plus jeszcze możliwość pokazania się na scenie.
Po prostu dobrze się bawimy. To jest dla nas czas Tak mówiąc sucho, integracji, ale nawiązywania więzi, przyjaźni, których właściwie w ławce szkolnej nie mielibyśmy okazji nawiązać.
Poza tym no, wspaniali ludzie, wspaniali młodzi ludzie, wspaniałe wrażenia i przeżycia i to wszystko, co zrobiliśmy, no właściwie tymi łapkami sami. Także to też na pewno zostanie gdzieś tam w pamięci na długo. I myślę, że stworzyliśmy, no przynajmniej my, piraci, takie role no niezapomniane, które gdzieś tam widzowi głęboko zapadają w świadomość.
Każdy wiem, ile wysiłku wkładał w to, żeby przekazać treść libretta Jeremiego Przybory, żeby przekazać publiczności przez siebie, przeciągnąć to wszystko, co jest istotą całego przedstawienia.